Dzień dobry, konopna rodzinko. Nagrywam się Wam dzisiaj, ponieważ chcę Wam pokazać nasze urządzenie do produkcji żywej wody. A wygląda ono właśnie tak. Zobaczcie, jakie ma kompaktowe rozmiary. Zmieści się w szafeczce pod zlewem, tam gdzie większość Polaków trzyma śmieci i doskonale Wam wyprodukuje żywą wodę. Jak to urządzenie działa? Kochani, ono składa się z poszczególnych wkładów, które powodują to, że nasza woda staje się wodą żywą. A żeby woda żywa, można było nazwać ją żywą wodą, musi spełnić cztery parametry, czyli czystość, pH, O R P i struktura. I jak to się dzieje, opowiem Wam, co się wydarza w poszczególnych wkładach naszego urządzenia. Więc kochani, pierwszy wkład jest wkładem sedymentacyjno-węglowym i w tym wkładzie już spokojnie usuwamy piasek, rdzę, muł, inne osady mechaniczne oraz wstępnie już węglowo oczyszczamy wodę. Tak samo jak w drugim wkładzie mamy również węgiel, który powoduje usunięcie metali ciężkich, toksyn, pestycydów, detergentów, fenoli i innych różnych związków organicznych, które nam przeszły przez wkład pierwszy. Oprócz tego mamy polifosfat spożywczy, który spowoduje, że zmiękczymy wodę, żeby ona miała lepszy smak, lepszy, lepszy zapach. Więc to wszystko dzieje się w tych dwóch magicznych wkładach. W trzecim wkładzie odbywa się całe cudo, czyli metoda ultrafiltracji, która powoduje, że oczyścimy wszystko to, co ma poniżej zero przecinek zero pięć mikrometra. Czyli w tym zielonym wkładzie, wkładzie kapilarnym usuniemy bakterie, glifosat, wirusy i inne tego typu cząsteczki. Więc w tym wkładzie kapilarnym minerały dzięki takiej wielkości przejdą nam dalej. Więc minerały będziemy, które mamy w wodzie przed, będziemy mogli je mieć na wyjściu i korzystać z dobrodziejstwa minerałów w wodzie. Czyli usuwamy to, co złe, a to, co dobre, zostawiamy i ta magia dzieje się w tym trzecim wkładzie. Kochani, ale mamy jeszcze czwarty wkład. Czwarty wkład już nam przygotowuje wodę, żeby miała odpowiednie pH, odpowiedni redoks. pH, czyli pH alkaliczne, powyżej tam siedem i pół, powyżej nawet osiem i pół i redoks, który jest minusowy. I tu przygotowujemy sobie te, te parametry po to, żeby kolejny wkład, czyli ten miedziany, koloru miedzianego, jonizator plus size, spowodował już w taki sposób zjonizowanie tej wody, żebyśmy mieli rewelacyjne już to pH, minusowe O R P i dużą ilość wodoru w wodzie. Więc to wszystko spowoduje nam, że mamy wodę żywą. I zmiana oczywiście przez przejście przez minerały zmienia się struktura tej wody. Zamiast makroklastrów mamy mikroklastry, czyli spełniamy wszystkie cztery elementy tej żywej wody, o której Wam mówiłem. Mamy wodę oczyszczoną, mamy P H alkaliczne, O R P mamy na minusie i mamy strukturę zmienioną na mniejsze klastry wody. I taką wodę możecie pić codziennie, każdego, każdego dnia u siebie w domu, nie kupując plastikowych butelek. A propos, usuwa to cały mikroplastik, wszystkie fenole, które są na styku z plastikiem i tak dalej. Wszystkie te świństwa, które mamy, które są gdzieś tam w wodzie, te, to urządzenie wszystko usunie. No i oczywiście usunie to, co jest ostatnio modne, czym nas straszą, czyli Legionella w tym wkładzie zostanie usunięta. Pamiętajcie o tym, bo mówiłem o tym, że to usuwa bakterie, a Legionella jest jedną z nich. Kochani, trzymajcie się, powodzenia i do zobaczenia na kolejnych spotkaniach, czy to online, czy offline. Pa!